Niechcący coś przestawiłeś i twoje ikony nie wyglądają tak jak trzeba, są za duże lub za małe? Nie martw się. W dzisiejszym krótkim poradniku pokażę Ci, jak zmieniać rozmiar ikon w systemie Windows 11. Z tej strony Orzech i zapraszam Cię do oglądania. Na początku zaczniemy od ikon na pulpicie. Jak widzisz, są one bardzo duże. Jak to teraz zmienić? Kliknij na pustym obszarze na pulpicie prawym przyciskiem myszy, aż pokaże się menu. I tutaj z opcji widok, jak widać, mamy zaznaczone domyślnie duże ikony. Możesz wybrać średnie, będzie to wyglądało tak, lub małe ikony, lub z powrotem duże. Jak widzisz, po wybraniu tej opcji na duże ikony, nie są one aż tak duże jak na samym początku. Dlaczego tak jest? A dlatego, że istnieje jeszcze inna metoda na zmianę rozmiaru ikon w systemie Windows 11. A więc kliknij na pustym obszarze na pulpicie, wciśnij na swojej klawiaturze klawisz Ctrl i teraz trzymając przekręć swoim kółkiem na myszce, czyli tym scrollem, w górę i powiększ sobie do takiego rozmiaru, do jakiego chcesz. Kręcąc w dół, zmniejszasz ikony do rozmiaru takiego jak chcesz, czyli kompletnie niestandardowych, do jakich masz tutaj do wyboru w tych wcześniejszych trzech opcjach. Jeśli ustawiłeś już wybrany rozmiar, po prostu puszczasz klawisz Ctrl i pozostaną one w takim rozmiarze, tak jak je ustawiłeś. Jeśli chodzi o zmianę rozmiaru na pulpicie, to będzie tyle. A jeśli chcesz zmienić rozmiar ikon w swoim eksploratorze plików, skieruj się tutaj na górną belkę do tych opcji i tutaj w sekcji wyświetl po rozwinięciu również masz opcję bardzo duże ikony lub duże ikony lub średnie ikony lub małe ikony. Możesz też zrobić z tego listę. Również możesz wybrać szczegóły. Jeśli wybierzesz według szczegółów, jest to bardzo przydatne, bo masz często nazwę, datę, typ, rozmiar w przypadku plików i łatwiej Ci się często też odnaleźć przy tym. Możesz wyświetlić również po kafelkach lub zawartości. Jeśli z tej całej listy żaden z rozmiarów Ci tutaj nie pasuje, podobnie jak na pulpicie, możesz dostosować indywidualny rozmiar tych ikon, również przyciskając na swojej klawiaturze klawisz Ctrl i scrollem w górę powiększamy. Mamy tu ograniczoną możliwość, więc jak widzisz, to jest maksymalnie, lub scrollem w dół zmniejszasz te ikony. Wypróbuj te wszystkie możliwości u siebie w swoim systemie i dostosuj rozmiar ikon taki, jaki będzie wygodny dla Ciebie. W tym poradniku to by było wszystko. Jeśli film okazał się dla Ciebie pomocny, daj kciuk w górę. Jak masz jakieś dodatkowe pytania, napisz mi śmiało o tym poniżej w komentarzu. No i koniecznie mnie zasubskrybuj. Wtedy nie przegapisz kolejnego poradnika. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się, cześć!